W Muzeum Iwana Franki we Lwowie odbyła się prezentacja książki w języku polskim pod tytułem Iwan Franko w kręgu Rusinów, Polaków i Żydów.
To jest taki bardzo dobry polsko-ukraiński projekt, który pokazuje, że Franko osoba, Iwan Franko osoba, która jest bardzo e, wysoce szanowana na Ukrainie. W każdym mieście są ulice, pomniki, e, wydania różnorodne, jest również i doceniony w Polsce. Szczególnie e, ta karta pokazuje nam, że Iwan Franko nie tylko, e, nie tylko e, działał w przestrzeni kultury ukraińskiej, ale również i w przestrzeni kultury polskiej, ponieważ pisał o e, polskiej literaturze, także pisał o polskiej, o polskiej polityce i o sprawach e, społeczeństwa polskiego. To są nie, nie są archaiczne artykuły, których możemy tylko docenić z poglądu historycznego, jak, jak to było, ale również zaczerpnąć różnorodne idee i grunt dla budowania i w przyszłości ty, ty, tych, tych stosunków polsko-ukraińskich.
Prezentacja polskojęzycznej twórczości wybitnego pisarza ukraińskiego Iwana Franki wywołała wielkie zainteresowanie w środowisku miłośników jego twórczości. Nie zabrakło też miejscowych Polaków.
Kultura polska i do kultury polskiej Iwan Franko jest do, nie tyle dołączony, po prostu on żywił się w niej, żył w niej, tworzył w języku polskim. Jednak to jest mało było przestudiowane, mało było naukowców, którzy by się tym tematem zajmowali, no z wiadomych przyczyn, dlatego że Iwan Franko tworzył w czasach administracji austriackiej, już powiedzmy, a na naszych terenach Polska miała autonomię, powiedzmy tak, że chociaż administracja była oficjalnie austriacka, jednak życie polskie tutaj rozwijało się, kultura, wydania, gazety. Iwan Franko był również i wyśmienitym dziennikarzem.
Книжка, яку тримаємо в руках, у упорядкуванні доктора Івана Матковського і Ігоря Розлуцького.
Książka, którą otrzymaliśmy w redakcji doktora Jana Matkowskiego i Ihora Rozłuckiego, jest, powiedziałbym, cegiełką do trwałego mostu międzykulturowego, porozumienia pomiędzy Ukraińcami, Polakami i Żydami, nie tylko w epoce Iwana Franki, ale również obecnie.
Це, я б сказав, така надійна цеглина міцного мосту побудови міжкультурного порозуміння між українцями, поляками, євреями не лише Франкової епохи, але й сьогодні. Бо Франко є, без сумніву, однією із центральних постатей у центральноєвропейському діалозі.
Franko jest bez wątpienia centralną postacią w dialogu europejskim.
Саме такі постаті, вони є в певному сенсі зразками, прагматичними такими моделями того діалогу, який маємо вибудовувати сьогодні на засадах відвертості, партнерства, не заплющуючи.
Uważam, że takie postacie są w pewnym sensie wzorcami, pragmatycznymi modelami takiego dialogu, który powinniśmy tworzyć dziś na zasadach otwartości, partnerstwa, nie zamykając oczu na nieporozumienia w przeszłości i poszukiwać dróg do porozumienia w przyszłości.